No dobrze, będzie to małe off topic, ostrzegam. Więc szybki film, żeby przedstawić moje nowe auto. Nie wiem, pewnego dnia wstałem rano i postanowiłem, że chcę sobie kupić nowy samochód. Nie to, że jestem niezadowolony z mojej Toyoty, bo cały czas ją jeszcze mam, ale po prostu pewnego dnia stwierdziłem, że chcę sobie kupić nowe auto. I jeżeli chodzi o nowe auto, to pomyślałem sobie, że chcę tylko diesla, TDI-ka. Dlaczego diesla? Bo jest ekonomiczny. Zapraszam do środka. Troszeczkę już od kupna zdążyłem go ubrudzić. I normalny samochód, no, z pełnym wyposażeniem, plus dach. Nabiłem już nim 5000 km od nowości w ciągu 2 miesięcy. Tutaj ma to komputerek, który mi pokazuje spalanie danego wyjazdu. Tutaj spalanie od momentu, kiedy zatankowałem, a zatankowałem 140 km temu, czyli 6,7 spalania w mieście. Ile zostało paliwa, znaczy ile przebiegu do końca baku i tak dalej, i tak dalej. To jest normalny taki podobny komputerek jak w samochodach ciężarowych. Jedyne, co mnie denerwuje w tym samochodzie, to że nie ma wyświetlacza temperatury płynu od chłodnicy. Radio normalnie, standardowe, można podłączyć telefon i Volkswagen to tak fajnie rozwiązał, że wyjście do iPhone'a mam tutaj, więc muszę go podłączyć tu i schować do schowka, więc moje oczy nigdy nie będą schodziły z drogi. Pod maską to wygląda w ten sposób. Obudowa plastikowa, na dole jest to samo. Ja tak lubię rzeczy, które potrafię wymieniać sam, więc tutaj nie będzie aż tak ciekawy dosięg. Znaczy będzie dojść do wszystkich części, które będę mógł wymienić, ale sądzę, że nie będzie aż tak źle. No. Silnik TDI 140 koni. Dużo słyszałem na temat tego silnika na forach, że jest wadliwy to i tamto. No więc powiem Wam tyle, że samochód ma gwarancji 4 lata na wszystko, 80 tysięcy kilometrów, a 5 lat 100 tysięcy kilometrów na silnik. Więc jak do tego czasu coś się będzie psuło, wtedy postanowię sprzedać ten samochód. Ale jak na razie jestem zadowolony i sądzę, że po 6 latach tej technologii ten silnik został dopracowany. Czy to tak jest, czy nie, to się okaże. Dlaczego białe auto? Nie wiem dlaczego. Wymyśliłem sobie, że czarne szyby przyciemniane z tyłu będą fajnie wyglądały z białym autem. Alufelgi 16 cali, nie największe, mogły być 18, ale też nie jestem jakimś wielkim fanem podpisywania aut. Z tyłu hamulce tarczowe, z przodu to samo. Toyota miała z 90 czy tam 95 koni, ten ma 140, nie jest to aż dużo, ale jest spora różnica, gdy chce się na przykład szybciej wystartować albo przyspieszyć. Skrzynia biegów 6 biegów, Co przy prędkości 100 na godzinę daje nam obroty mniej więcej 1500-1400 jak w ciężarowym. No wiadomo, że im wyżej, tym szybciej. Radio ma połączenie takie lub przez Bluetootha. Wszystko jest elektroniczne, co mnie trochę denerwuje. Szyby, otwieranie bagażnika z tyłu. Nawet mam tutaj przycisk do opuszczania. I nawet pedał gazu już nie jest podłączony pod linkę, tylko steruje po prostu komputer. Że no nie jestem osobą, która się trzyma jednej marki samochodów. Mój pierwszy samochód to był Ford, drugi to Toyota, którą trzymam jeszcze ją mam, 13 lat, trzeci to Peugeot w Polsce. No i teraz postanowiłem kupić Volkswagena, ale głównie przez to, że tutaj jest to jedyny samochód osobowy z silnikiem diesla dostępny na rynku. Tak, on ma trochę mocy, nie jest silny, ale na autostradzie jest ekonomiczny. Spala, no na razie wyszło mi 4,4 na trasie, tak przy 115 na godzinę. Sądzę, że jak się silnik całkowicie ułoży, jeszcze troszeczkę mi spalanie spadnie. No. Tak a propos Toyotki, to stoi sobie tam bidna po drugiej stronie. Czasami jeszcze nią pojeżdżę, no. Mógłbym ją sprzedać, ale jakoś mi się nie chce. <laughs> Nie wiem. Tyle lat spędzonych w jednym aucie jakoś dziwnie się pozbyć. Niby to tylko rzecz, no ale rzecz. Dobra. To auto ma różne, jakieś wiele systemów, znaczy wiele systemów. Ja się przesiadam z samochodu, który nie miał nic, tak? Także jeszcze nie jeździmy autem, które ma ABS-y. To auto nawet ma jakiś tam system antypoślizgowy, tak? Że jak przyspieszę za mocno, to koła nie będą się ślizgały. No nie wiem, nie wiem. Po prostu był to dla mnie dość pozytywny <laughs> szok, gdy wsiadłem w auto nowszej generacji. No, idzie całkiem dobrze. Mógłbym kupić to auto na przykład w benzynie z większym silnikiem, na przykład Jetta GLI, tam nie wiem ile, 280 koni. Ale po co? <laughs> 140 koni dostarcza mi wystarczająco dużo przyjemności. No a poza tym, no nie wiem. No. Lubię ekonomię paliwa. 6 litrów na 100 w mieście, 6,5, 4 na autostradzie. Jest to bardzo zacny wynik. Cena paliwa non-stop rośnie w górę, tak jak wszędzie na świecie. $1,40 za litr benzyny, około $1,39 za litr ropy. W sumie dla nas to jest tak tanio, bo wyobraźcie sobie, gdyby w Polsce litr paliwa był za złoty 40, no to by było żyć nie umierać, prawda? <laughs> A tutaj ludzie narzekają, że jest bardzo drogo. No. Może zanim jeszcze to pytanie padnie w komentarzach, bo jestem pewny, że padnie, więc odpowiem od razu na nie, ile dałem za moją Jettę, nie jest to żadna tajemnica. Wystarczy sobie pójść na stronę Volkswagena Kanady i wyszukać Volkswagen Jetta TDI w wersji Comfort Line. Nie Highline, tylko Comfort Line. Comfort Line ma wszystko, szyberdach, szyby elektryczne, klimę, tempomat, szmery, bajery. No i przede wszystkim silnik diesla i skrzynia biegów manualna. Automat jest podobno jeszcze bardziej ekonomiczny. Cena samochodów 29 tysięcy, w tym 15% VAT-u. Ja zrobiłem to w ten sposób, że około połowę tej kwoty wpłaciłem gotówką, resztę wziąłem na kredyt sobie i wytargowałem u dealera, bo Volkswagen nie miał kredytu za 0%, tylko tam 1,9. Wytargowałem sobie, że dealer mi zapłaci za finans. Czyli teoretycznie finans mi nic nie kosztuje. I chyba tyle, co mogę powiedzieć na temat mojego samochodu. No, chcieliście, to macie, proszę bardzo. Ale to będzie, zaznaczam, jeden z nielicznych off-topików na moim kanale. Chociaż motoryzacja, traki, diesel pasuje.